Siemaneczko, bonus B G C z tej strony.
Na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki i bywa chilloutowo. Na Łazarskim rejonie bieda tutaj piszczy, nie ma co się martwić, musisz powiedzieć się zgryźć.
Bonus, ale nie, czy boisz się, pękasz czy co? W czym, w czym problem?
Po prostu mam na ciebie wyjebane.
Je, jesteś
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.
O kurwa!
Plus tysiąc złotych za kurwy, które ci pożyczyłem, oddawaj tą kasę, kurwa.
Kurwa, nie wpierdalaj cię, bo zaraz tam kurwa wjadę i cię zrucham.
Właśnie spuściłem kloca na wszystkich hejterów.
We are the champions, my friend. We are the champions everywhere. Pozdro sześćset, kurwa, lecimy tak, kurwa, w ten sposób, kurwa. Różal, kurwa, powróciłem, kurwa, do M M A, kurwa. Jakieś pół roku temu, kurwa, trenuję znowu, kurwa. Zobaczymy, kurwa. Myślisz, że jesteś, kurwa, wydziarany, kurwa, na ryju, to myślisz, że jesteś kozak, kurwa. Różal, kurwa, jesteś, kurwa, rozjebany przeze mnie, kurwa, od razu, kurwa. Raz, dwa cię, kurwa, rozpierdolę, kurwa, zobaczymy, kurwa, jaki będziesz, kurwa, kozak, kurwa. Jak cię, kurwa, zaproszę, kurwa, chociaż na sparring, kurwa, ci, kurwa, jaja z dupy powyrywam, kurwa.
Na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki i bywa chilloutowo.
Tak, albo pod mostek trafisz, ale musisz mieć wysunięty środkowy palec. Jak masz wysunięty... Nie! No musisz mieć zagięty środkowy palec. I jak trafisz pod mostek, to koleś traci przytomność. A jak kurwa dobrze trafisz kurwa z całej epy, nie? To koleś kurwa ma śmierć na miejscu. Nie spać, zwiedzać, zapilać.
Dostałeś kiedyś osiemnaście tysięcy?
osiemnaście tysięcy dokładnie. W Norwegii.
Gdzie dostałeś to?
Jest M M A zabronione, nie? Też tak słyszałem.
Czym się różni blondynka od frytki? No. Frytkę się soli, a blondynkę się pieprzy.
Uja!
Proszę Państwa, trzeci punkt.
Jestem normalnym człowiekiem, nie kojarzycie mnie z plebekiem, chodzę do normalnej budy, gdzie nigdy nie ma nudy, gdzie małe palę zioło i zawsze jest wesoło. Wypijam sobie browarki, tylko znanej marki, nie bywam w burdelach i żadnych menelach. Mam swoje otoczenie i nigdy go nie zmienię. Łazarskim klimatem, wymiatamy latem, na mojej ulicy. Są różni powinnicy, ale my się nie damy. Dzisiaj nie podamy, każdy nadaje na fali.
Dobra, to...
Oczywiście ja nie będę pił, bo trenuję M M A, ale oczywiście będę ruchał.